The wastelands of Haresh.
Siemanko, siemanko, witam was. Dzisiaj zaczniemy serię taką dość z dupy.
But there is another parallel world.
Nie wiem. Ta gra jest całkiem ciekawa, mam nadzieję, że się wam spodoba.
It is Sheogh, the prison world of the demons.
Ale nie będziemy oglądać, nie mamy czasu. W starożytnym lesie pedofile są. Dobra, no dobra, ta gra jest dość... Nie będziemy gadać. Jesteśmy elfami, to idą ludzie. Oczywiście oni godzinę będą biegli. To jest trzy na trzy, nie? Taka nowa mapa. Mhm. No i super. Ludzie mieszkają w... Aha, czyli żeby chodzić... Wystarczy strzałeczką chodzić. Hmm. Dobra. No dobra, mamy już łuczników. Przynajmniej ja sobie tak na nich mówię. Hmm. Ta gra nie jest jakaś zajebiście trudna. Hmm. Podobne strasznie są, ale są zupełnie inne postacie. Dobra, nie ma czasu. Tam jest przeciwnik. To jest coś pseudo poradnik dla opóźnionych. Chyba nawet... Hmm, no właśnie. Dobra, ciśniemy. Nie ma czasu na samouczek. Hmm. Dobra. Zagramy dość... Nie chcę tego poradnika. Boże, to jest głupie. Dobra, ma cztery H P aż, wow. Hmm. Uważam coś... Zapomniałem w ogóle. Tak, przyzwij ludzi.
Super. A robimy to tylko dlatego, że on nas nie zabije. Wow. I teraz łukiem w pysk. Hmm. Brawo, wygraliśmy. Najtrudniejsza gra w moim życiu. Huh. A, tutaj jednostki też expa dostałem. Okej, ciekawe. Hu, hu, hu. Dobra. Dobra, obóz został zaatakowany, pewnie musimy iść się cofnąć. Biegnij! O, znowu. Teraz my ich pokopiemy po mordzie. A mogę uciec nawet, lol. Nie ucieknę. Eś, nie boję. Dobra, no pierwszy. Hmm. Aha, dobra, on mówi zrób mur, żeby być fajnym, a nie mogę sobie zrobić. No. Mur można robić. Czyli to będzie nas uczyć muru. Dobra. Właśnie. Przyzywamy ludzi. Z niebieskich jednostek atak. Mogliśmy zrobić tych, ale to jest tylko poradnik. O, też robi mur. Ciekawe. Jeszcze dwa H P. A, no i tutaj stwierdzili, że już nam nie pomogą. Pokażę fajne sztuczki, o. Pyk. Dobra, wygraliśmy i tak. Czekaj, czekaj. Hmm. No, ciężka sprawa. Hmm. Dobra, atakuję, bo nie chce mi się czekać. No, cim ci rym cim. Takie, takie walki powinny być trzech. Boże. Piw, a. No do dupy. No, tutaj sobie zrobimy tak. Teraz powinien zginąć.
No i wygrywamy. Easy peasy. O, drugi level. No. O jeden więcej biją. Wow. Szanuję łuczników teraz. Będę ich bić. O, już padli wszyscy. O Jezu. Daj, mam level pierwszy. Powinienem mieć już... O. A, tu poradnik. No. Wtedy nie tracimy ruchu. Aha. Osy polegają na tym, że spamisz to i to tyle. League of Spam. To się zwie. No i on przyzwał ludzi. sześć H P, nie? My już wszyscy bijemy aż trzy. Uff. Wygrałem. Trudna gra. Uhu. Dobrze idzie. Jak na razie jest super. Dobra, będzie drugi level. Łucznicy, no tam nic nie zyskali. Aha, bo to H P daje i ludzi więcej. Okej. Trochę przypałowe. Spoko. Hmm, ciekawe jaki jest maksymalny level. Dobra, idziemy. Ech. Walka z bossem. Nie chcę tego. Walka z bossem. Walka z bossem. Nie, ucieczka od bossa. O nie. Do domu innych ludzi. Tak oto pedofil idzie. O Boże, jak on głupio chodzi. Ale to co, walka z nim? Jolo? Nie, Stasiu. Aha.
Though Delara's brave stand delays the enemy.
I tak została zabita. O, a jej córka level upa dostała.
Fiona, Aiden, and Nadia.
A... Hmm. Kogo interesuje, to prolog był. W dupie z prologiem. Ja chcę robić story mode'a. Chcę wygrywać. Chcę zaprzestanie gry? Nie. Dobra. A, bo my jesteśmy kompania dziesięć minut. Mm. Dobra, ogólnie boli mnie noga. O, nowy las, nowe emocje. Biegłam całą noc, uff. Mój kuzyn Jaskę w nowej łowcy coś tam. Tuż przed nami otrzymałeś nowy cel. Aby poznać cel aktualny, otwórz mapę naciskając X, czyli kwadracik. Ostrzegając elfy. Musi odnaleźć swojego kuzyna, Janusza, który znajduje się w norze łowców na wschodzie i opowiedzieć mu o gwałcie ze strony demonów. Mhm. Dobra, idziemy sobie zgwałcić. O! O! To demon, pomóż mi, pomóż. Nimf... Nimfomankę dostaliśmy chyba. O, to tego frajera to łatwo robimy. To jest nimfomanka. Wiedziałem. Dobra, idziemy mu najebać. O, pierwszy level. Hmm. W sumie wolałbym elfów. Jest useless can. Dobra, go. O, combo bombo. Mm. Oh yeah, boy. Ma sześć H P. Kurde, ktoś do mnie pisze. Teraz nie mam czasu, przepraszam. O! Kurde, a byłoby takie fajne combo. Dobra, wygram. Never mind. Expik. Nimfomanki, tak, na drugim levelu. Nimfomanki. To tak, łucznicy, którzy są łowcami. O, otrzymaliśmy pieniądze. Ty, w sumie co one dają? Mistrzostwo w kombinacjach. Czy chcesz przejść samą kombinacji? Nie. Nie mam autyzmu. Yy, mapa jest tu, my jesteśmy tu, na dole coś jest. Hu, Nic. To oszustwo jest. To jest jakieś gu... Dobra, mam sto trzydzieści złotych. Ech, ale to było oszukane to trochę. Eee, postać występują w grze często mają nad głową ikony od rzeczy. Ikona oznacza, że postać jest zadaniem fabularnym. Oznacza, że postać jest zadaniem pobocznym. Ikona oznacza, że postać jest głównym zadaniem pobocznym. Ikona... Aha. Postać zagrożeniem przyjemnym, a bitwa będzie wyraźnie trudniejsza. Uuu! Faker się ma. Janusz, nasz obóz został zaatakowany przez demony. Mój papa. Demony? Zwolnij, Kasia. Co się stało z twoim papa? Siła z te... E, dobra, chuj, nieważne. Tak samo Janusz z innej rodziny. Dzielny syn Ferfera. Po co przyszli? Czemu tu byli? Na wielkie drzewo. <laughs> Pedofile prześlizgują się przez nasze lasy i nikt ich nie widzi. Jestem przekonany, Kasia. Zaatakowały nas, Janusz. Były ich dziesiątki i były dobrze przygotowane. Ból miesza w twych myślach, Kasia. Wiem, co widziałem, Janusz. A sam nazwałeś me oczy najlepszymi w, w Polsce. O. J J, przeszukaj północ, południe szlaki, zobacz, czy udało się coś znaleźć. Yes, my lord. Taki Sebastian z Urosza. Odpocznij, Kasia, jesteś wycieńczona. Nikt normalny nie biegnie całą noc w lesie. Można się wyjebać, ale... Uuu. Ej, czy to się wypaliło? Ale to był bejcik jakiś. Co tu się dzieje? Aha. Spoiler! O, wszyscy umarli i koniec gry. A nie, dobra, a wiesz co? Papa. Kasia, mówiłaś przez sen. Bardzo niespokojny sen. Widziałam, nieważne. Miałaś chwilę, żeby otrząsnąć się z szoku. Teraz powiedz mi, co naprawdę wydarzyło się w obozie. Zgwałciły nas demony i... Ach. Wszystko dzięki artefaktom, które mógł strzec twój papa. Zdajesz sobie sprawę z jego potęgi? Ci, którzy władają artefaktem, sprawią kontrolę nad pedofilami. Lord Frederick pragnął go dla ciebie. Znaczy dla siebie. Nie, to nieprawda. Nieprzeklęte liście, czemu nie słuchasz? Na przeklęte liście. Jasne. Dobra, nie ma sensu.
O, niedźwiedź dostaliśmy. Chodź, spotkamy J J'a na zachodzie. Czego się dowiedział. Jebać J J'a, chcę iść do skrzynki, tam jest skrzyneczka. Taktyczna skrzyneczka. Aha. Dobra, ja chcę skrzynkę. O. Jest. E, to jest... Nie, to jest to. Hmm. No to super. Fajnie, spoko. Chcę iść na górę. Co to jest? Witaj, Janusz. Jestem przedstawicielem pewnej organizacji. Tak, i to zdaniem nas utrzymuje porządku czystości. Rozumiesz, co mam na myśli? Zapierdalaj po... <laughs> Nie, nie sięgaj po mydło, miskę czyszczenia. Pewnie, że tak. Dobra. Idziemy szukać elfa. Hmm, może na mapie kogoś znajdziemy. Tam jest kasa. O, pieniądze. Łatwo, nie? To jest naj... Nie, tu. Tu. Jakieś kamyki. Hmm, co to jest? Aha, no tak, bo tam są fajne rzeczy. Nie, nie mogę sobie. Dokąd idziesz? Mieliśmy się spotkać z... Wiesz kim? Harry Peterem. O. Kazimierz! No i pobili naszego kumpla z Ugandy i to już jest koniec. Ale przypał. O, level dwa. A my mamy zbroję, która daje dwadzieścia pięć procent dodatkowego zdrowia i wygrywamy giereczkę. Haha, easy peasy, Michael squeezy. Dobra. Mm. Kurde, bo... Chociaż to będzie lepszy ruch? Nie. To był chujowy ruch. A niedźwiedzie dużo biją, widzę. Już trzy. Mhm. Ma dwanaście H P aż. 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 O, mamy moc w końcu, super. Sie, je, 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 je.
Kameha za trzy, ale dobre. Niedźwiedzia tak patrzę, no dobra. Dobra, lecimy. Przesłanie Pokemonów. Myk, myk, myk. Myk. To jest najlepszy atak przyczajonych leśnych pedałów. O, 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 chcą ograć, pa. Dobra, za dwa może mnie lepnąć. Klepnij mnie w dupala. Dobra. Tak oto dzięki temu wygrałem. Oh yeah, baby. One more time. Ciekawe ile czy umiejętność bije tak samo dużo, czy nie. O. Dobra, wygraliśmy dość szybko. Huh. No. O, trzeci level, super. O, ale niedźwiedzie dużo biją. Nie, to to łucznicy. O. On odchodzi. Wyparował. Światło go zabiło, by był pewnie mrocznym elfem. Janusz. O, jelonki. Nie mam autyzmu. O, tak. Dobra. Plan jest taki. Zapierdalam po jelony. Ty nie jesteś jelonkiem. Myk. Aha, bo ja sobie ich nie kupię. Ha, ho, ho, było kryształka. Spoko. To idę mu najebać. Siema. Czego chcesz, dziecko? Chcę cię zabić. O kurwa. Czego się nie spodziewałem? Ej, mam elfy, lol. Znaczy, jelonki, skąd? Dobra, nieważne. Ważne, żeby wygrać. To jest prawdziwa droga ninja.
Agresywny złoczyńca. Dobra, ja się nie poddam tak łatwo. Myk. Dobra. Teraz... Yy, Jelonka robimy. W sumie... O, jeszcze tak zrobimy i tak. No jedź, ale tam, tam jelonku. Hmm. Będzie się nazywać yy, Liga Jelonków. What? Faker, what was that? Jak to jest dobre. Dobra, o nie. Uff, udało się. O! Dobra, jelonki wykarują. Tura Andrzeja. Tego jelonka to po znajomości. Leć, Grzesiu! Dobra, wygrałem. Uuu! No, no i to tyle. Ta gra pewnie tak specjalnie ustawiła wszystko, żeby jelonek zabił. Bo... A jelonki expa nie dostały, halo. Nanda Kajo. A, dostały. pięć na dziesięć. Hmm. Możemy o co chodzi. O, klejnot. Zlecenie wykonane. Wróćmy do agenta po nagrodę. Wróć po Stefana. Ty, teraz coś tam zauważyłem. Do karczmy można wejść? Nie. Można jeszcze coś? Czaszkonokos, to brzmi fajnie. Przyjmiemy zlecenia. Kupimy sobie... Aha, bo to jeden kosztuje aż tyle. E, nie, to nie będę ich kupował, mam pięciu. Jeszcze zejdę na dół, może się uda zejść. Może nie zrobić kolejne zlecenie, wybierz sobie następne z listy.
Aha, dobra, to rozwieźliśmy wszystkie. Spoko. Fajnie. Nie wiem, tu nie można, szkoda. Dobra, w takim bądź razie... Aha, dobra, tam będzie pewien frajer, którego trzeba będzie pobić. Dobra, idziemy tutaj. No i dobra, słuchajcie, moi drodzy, to będzie pierwszy odcinek ciekawej przygody. Mam nadzieję, że wam się podoba. Trzymajcie się.